Siema! Przepraszam za to, że nie skończyłem na tym. Na dniu.
Na dniu, ale mamy małe problemy.
No. No ogórek! Patrz, co?
Ogórek
La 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 la.
WTP! What the hell? Mam 1,5 serduszka!
Michał! Michał!
Co? Co? 1,5 serduszka mam.
Ja mam półtora tak samo jak ty.
Ale już mam 3. O, mam jeszcze jedno moje jabłuszko.
A ja mam półtora i mi się nie upgrade'uje. Ej, mam przynajmniej swoje jedzenie, zjem je. Michał, umieram z głodu. Za niedługo. Mam półtora serduszka. Pamiętajcie, dzieci, z ogórkami się nie bawi. Ale to jest mądre powiedzenie.
Dobra, chodź za mną. O nie, pająk! Fa!
I z pająkami też. Bo zobacz, jak czasami dziecko trafisz na tarantulę, to nie będzie za wesoło.
Ej.
Szkielet? Ogórek, ogórek, ogórek.
Gdzie ty jesteś?
Idzie do mnie, idzie do mnie. Ej, ja nie wiedziałam, że ogórki potrafią biegać. <laughs> Ten ogórek biega.
<laughs> Dawaj, wiemy.
<laughs> Ogórki biegające. Ogórki biegające na łące. Ej, Michał, mogę się przytulić do kaktusa?
O, jakieś drzewa są. Chyba. No drzewa.
Ej, Michał, ja mam pół serduszka.
Owce!
Ja mam jedno serduszko.
Ty jesteś normalny?
No bo do kaktusa ogórek w stawie pływa. <laughs> I chciałem do kaktusa podejść, podszedłem i nie wiadomo jak mnie on uderzył. Podejdę do jeszcze drugiego i zginę.
A ja mam bardzo fajną sytuację. Zabiłem 3 owce!
Michał, teraz na serio mam pół serduszka.
Gdzie ty jesteś?
Jedno dotknięcie i ginę. Widzę cię, Michał.
Siema.
Rób mi jakiś domek. Jedno dotknięcie i ginę. Pół serduszka mam.
Cześć, zombie.
Ej, ten filmik będzie się nazywał Hardcore, na pewno.
Siema. Fuck, a mnie zombie goni. A ja nie mogę biegać.
Michał, ja mam gorzej, ja mam pół serduszka i ginę zaraz z głodu.
Nie zginiesz tak łatwo z głodu. Dawaj, wiejemy. Dawaj.
Michał!
Dawaj. Dawaj.
Michał, to się tak nazywamy, bo wie. No, tak po prostu nam się chce. Wymyśliliśmy sobie imiona tak. A tak na serio, jakie mamy imiona, to się dowiecie na specjal.
No jakimś.
Michał, nie, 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 nie. Szkielet mnie goni, ogórek z drugiej strony idzie, ja nie mogę biegać i mam pół serduszka. Ej, Michał, chodźmy do lawy.
Dobra.
Tam w lawie będzie, przy lawie będzie bezpiecznie.
Ja może coś dołożę do okna, do ognia, więc będzie nam dobrze.
A mnie ktoś goni?
Nie wiem.
Mam nadzieję.
Nie. Nie.
Ogórek!
Gdzie? W stawie?
Nie. Chodź, robię dom.
Michał, ogrzejmy się.
Chodź, robię dom.
Dobra, ja się ogrzewam.
Klasy 0.
Ale to spłonie.
Fuck!
Ja już widzę, jak to płonie.
WTF. Dobra. Nie moja wina.
O! Tiri, ti, ti, tiri, ti, tiri, ri, ri. Tim, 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 tiri, rim, tim, tiri.
Dobra. Nie tutaj.
O.
Najwyżej zginiemy. Nów! A może... Nów! Fuck.
No dotknąłeś mnie, Michał.
WTF. Zapomniałem! Co teraz? Gdzie się zrespiłeś?
Gdzieś.
A, to ja wiem, gdzie to jest.
Przynajmniej nie ma biedy z głodu. Ale jak to się nazywa mopsik na pustyni, to my i tak pójdziemy na pustynię, bo wiecie.
Luki, daj.
To jest taka zasada tego.
Daj. Daj, to ja ci znajdę.
Co? Dobra, więc na tyle w tym odcinku. Jak widzicie, zginąłem. Pająki są już dla nas miłe. Michał, pożegnaj się.
Do widzenia.
A my w tym czasie się tulimy z pająkiem. Ti, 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 ri. Pa.
Pa, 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 pa.